Szanowni Państwo, witamy serdecznie w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie. Kolejny odcinek z cyklu S K S, czyli Salon Książki Sportowej. Dziś e, rozmawiamy o dwóch wyjątkowych książkach, e, których autorem jest Agnieszka Cubała, która już tutaj u nas e, wielokrotnie gościła. Witam serdecznie.
Dzień dobry, bardzo mi miło, że mogę ponownie gościć.
Będziemy rozmawiali o książce Zwyczajni czterdzieści cztery i o książce Przetrwać czterdziesty czwarty. Nasz, nasz, nasza pisarka, która tutaj, która tutaj <laughs> u nas wielokrotnie gościła, specjalizuje się w tematyce Powstania Warszawskiego i pisze o losach ludzi, którzy w tym Powstaniu mhm.
Tak będzie.
Warszawskim walczyli. Te książki dotyczą tematyki sportowej, dlatego tu będziemy się rozmawiać, losów, losów osób związanych ze sportem. My nasz program nagrywamy w, no, niemalże w przeddzień startu Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Wyjątkowy też czas, stulecie startu Polaków na Igrzyskach e, Olimpijskich. E, Opisujesz tutaj kilka, kilka mm, fantastycznych osób, które są, e, przeszły do historii polskiego sportu i które są tutaj u nas w muzeum e, również mm, pokazywane na ekspozycji stałej. Jedną z nich jest wybitna polska tenisistka Jadwiga Jędrzejowska.
Mhm. Zdecydowanie tak. Ja się w ogóle bardzo cieszę, że mogłam przybliżyć ponownie te, mm, tych wspaniałych sportowców. Tutaj w tych moich książkach jest ich całkiem dużo, bo to w sumie jest sześć czy nawet siedem, siedem osób właśnie i w zwyczajnych czterdzieści cztery i w Przetrwać czterdzieści cztery. Jeśli chodzi o panią Jadwigę Jędrzejowską, to ja o niej oczywiście troszeczkę wspominałam w Igrzyskach Życia i Śmierci, bo to był ten taki mój pierwszy kontakt ze, ze sportowcami. Ja wtedy też miałam okazję poznać pana Bogdana Tomaszewskiego, który był również i, i powstańcem, i sportowcem, i wspaniale opowiadał o tych sportowcach i tak naprawdę dzięki niemu pomyślałam, że e, fajnie byłoby móc połączyć sobie te dwie pasje, bo ja rzeczywiście jestem kibicem sportowym odkąd pamiętam, bo moi rodzice zawsze oglądali sport, w związku z tym ja się po prostu wychowywałam w takiej atmosferze. Dawno, dawno tamtemu właśnie też sobie troszeczkę uprawiałam sport, a w związku z tym te emocje są mi bardzo, bardzo bliskie. I pomyślałam, że w związku z tym, że sportowcy to są tacy wspaniali ludzie, to można byłoby ich przypomnieć przy okazji Powstania Warszawskiego, a że mamy rocznicę Powstania Warszawskiego tuż tuż przed nami, bo to osiemdziesiąta rocznica, to pomyślałam, że na przykład właśnie fajnie byłoby powiedzieć o pani Jadwidze Jędrzejowskiej, która była niesamowitą postacią, która uczestniczyła w Powstaniu Warszawskim jako ludność cywilna. Ja w ogóle pomyślałam, że wspaniale też powiedzieć troszkę o tej ludności cywilnej, ponieważ zawsze mówimy tylko o żołnierzach, o powstańcach, a o ludności cywilnej się zapomina. Niektórzy nawet zabierają tej ludności cywilnej prawo do podpisania się pod stwierdzeniem, że ludność cywilna była uczestnikiem Powstania Warszawskiego, z czym ja się zupełnie nie zgadzam, dlatego o nich opowiadam. Pani Jadwiga Jędrzejowska była w powstańczej Warszawie, w okupacyjnej Warszawie. Oczywiście wcześniej była wspaniałą tenisistką i pewnie tutaj warto o tym wspomnieć, że była drugą rakietą świata. Zresztą przylgnęło do niej takie określenie zawsze druga, prawda, bo ona wygrywała mnóstwo spotkań, ale niestety ze, ze względu na trudną przeszłość i tak naprawdę to, że podczas dzieciństwa rzeczywiście miała dużo takich trudnych doświadczeń związanych z tym, że pochodziła z bardzo biednej rodziny i tak naprawdę no po prostu te kompleksy związane z tym, że ciągle musiała liczyć na kogoś pomoc, że no wiele takich różnych przykrych słów usłyszała też od tych bogatszych kobiet, które w tenisa nie grały tak wspaniale jak ona, ale no po prostu no jakoś, jak już się przegrało mecz, no to trzeba było spróbować w czymś innym wygrać. To niestety ta jej, ta jej psychika no nie była taka bardzo, bardzo silna, stąd to określenie zawsze druga. Natomiast no, jak się rozpoczęła wojna, a czy ja bym jeszcze pewnie wspomniała o królu Szwecji, o Gustawie Piątym, który też był oczywiście wielkim fanem tenisa, przede wszystkim był wielkim fanem też pani Jadwigi Jędrzejowskiej. Tak naprawdę to właśnie wtedy, kiedy już była okupacja, kiedy Polska była pod, pod okupacją niemiecką, to ona nawet pewnego dnia została wezwana do ambasady i po prostu właśnie wtedy otrzymała informację, że tutaj król Szwecji wzywa ją, żeby właśnie się pojawiła w Szwecji. Natomiast ona stwierdziła, że nie wyobraża sobie, że mogłaby opuścić Polskę, kraj i że jednak wolałaby zostać. No i tak też właśnie została. Myślę, że wcześniej warto też o tym wspomnieć, że oczywiście była jedną z osób, która się pojawiła w gospodzie sportowców, tak, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku powstała gospoda pod Kogutem, tak, bardzo słynna, gdzie właśnie z jednej strony była oczywiście Jadwiga Jędrzejowska, był, e, był Ignacy Tłoczyński, czyli wspaniały powstaniec, tenisista, sportowiec, e, był oczywiście pan Janusz Kusociński, też w ogóle niesamowita postać. E, natomiast no, ta gospoda bardzo krótko funkcjonowała, ponieważ wiadomo, sportowcy to również konspiracja, walka, prawda, więc no, tam Niemcy się bardzo szybko zainteresowali. Natomiast ona została w tej Warszawie, pracowała w fabryce butów. Zresztą tak naprawdę tą fabrykę butów prowadził pan, który również był wcześniej związany ze sportem, bo on tak naprawdę też produkował buty sportowe właśnie jeszcze podczas dwudziestolecia międzywojennego. Natomiast samo powstanie zastało ją właśnie na Mokotowie, w jej domu przy ulicy, przy ulicy Kieleckiej. Natomiast właśnie wszystkie osoby zostały zgromadzone w takiej niewielkiej willi i tam chyba w dwóch czy w trzech pokojach po prostu było około osiemdziesięciu osób. Oczywiście w związku z tym, że tam byli między innymi ronowcy, więc no tak naprawdę te wszystkie najbardziej traumatyczne, dramatyczne doświadczenia, to ona była tego wszystkiego świadkiem, prawda? To są rabunki, to są niestety gwałty, to są egzekucje. Natomiast w związku z tym, jako osoba taka posiadająca tego ducha sportowego w sobie, zdecydowała się na ucieczkę właśnie z taką niewielką grupą i przedostała się z tej powstańczej Warszawy do Szczęśliwic, więc w sumie tutaj można byłoby powiedzieć, że zamiast Szwecji Szczęśliwice, prawda? No i to tak, tak generalnie, tak bardzo, bardzo w skrócie to są jej losy, ale właśnie no też pokazanie, że, że te osoby, które nie walczyły z bronią w ręku, czasami mogły walczyć po prostu o przetrwanie i te umiejętności sportowe się przydawały.
No właśnie, tytuł Zwyczajni czterdzieści cztery. Dlaczego akurat?
Tak, tak. Dlaczego akurat taki? Eee, bo chciałam, żeby tytuł był trochę przewrotny, tak, właśnie na zasadzie, żeby można było zadać takie pytanie, dlaczego zwyczajni, skoro mamy takich nadzwyczajnych ludzi, jak chociażby sportowcy, jak, jak pani Jędrzejowska, czy pani Wajsówna, czy, czy Garkowienko chociażby. Eee, Dlaczego taki? Taki, że tak naprawdę cała ludność cywilna po prostu była równa wobec tego strasznego dramatu i tej hekatomby, która się rozegrała w powstańczej Warszawie.
Ja tutaj jak patrzę na, na, na spis treści, bo mhm. nie ukrywam, że książki jeszcze nie przeczytałem, bo, bo książka jest <laughs> gorąca, świeża, ale patrząc, patrząc po, e, po tytułach poszczególnych rozdziałów, no to, że tak powiem, Muzeum Sportu tą książką stoi <laughs> niemalże, bo jest, jest Alfons Karny, rzeźba na barykadzie.
Bo jest gorąca, dopiero tak.
Ta tak. słynna, e, słynna rzeźba dziewczyna ze skakanką, dziewczynka ze skakanką jest u nas w muzeum.
Mhm. No proszę, a to tego nie wiedziałam akurat.
Kilka słów o Kilka słów, kilka słów o, o właśnie Alfonsie Karnym.
<laughs> O Karnym? To w ogóle też niesamowita postać, wspaniały rzeźbiarz oczywiście, e, związany z konspiracją. On związany był z Biurem Informacji i Propagandy i akurat tutaj słynny, słynny plakacista, malarz, można byłoby powiedzieć, autor plakatów powstańczych, Stanisław Miedza-Tomaszewski właśnie z nim współpracował, między innymi w pracowni Karnego ukrywał swoje prace e, propagandowe przygotowywane i na powstanie, i jeszcze podczas okupacji również dla Biura Informacji i Propagandy. Natomiast Karny w ogóle odniósł, znaczy doświadczył bardzo takich wielkich strat, ponieważ jego pracownia właśnie z rzeźbami została dwa razy zniszczona. Pierwszy raz w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, kiedy właśnie spłonęła, a potem podczas Powstania Warszawskiego. Natomiast to chyba też było takie niesamowite, że jak wybuchła wojna w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to on jednak Postanowił wyjechać na, na wschód. Tam generalnie nawet zaproponowano mu w ogóle, żeby wyrzeźbił samego Stalina, aczkolwiek wiadomo było, że to jest niebezpieczne, prawda? Bo jak się rzeźba uda, to wszystko okej, ale co tutaj będzie, jak, jak ta rzeźba będzie, tak, jak się nie spodoba, to to mogło być groźne.
Nie spodoba się.
W związku z tym stamtąd się ewakuował i rzeczywiście przeniósł się do e, okupacyjnej wtedy Warszawy, natomiast jak po prostu stanął przed tym budynkiem, gdzie była jego pracownia, to się okazało, że po prostu tam, gdzie była pracownia, to jest dziura, tak, bo akurat dokładnie w ten budynek trafiła bomba. Natomiast zastanawiał się, co się stało właśnie z jego, z jego rzeźbami. Część jego rzeźb była w ogóle w Zachęcie generalnie, więc tam się skierował. Co by było śmiesznie, akurat dokładnie wtedy trafił, znaczy został pojmany w łapance, aczkolwiek to też było takie niesamowite zrządzenie losu, że po prostu te osoby, które zostały złapane w tej łapance, zostały przewiezione dokładnie do Zachęty i po prostu rozpoznał go tam dyrektor Zachęty, no i właśnie tam powiedział Niemcowi, temu oficerowi, który tam był, że to jest nasz rzeźbiarz, jest związany z nami, w związku z tym, że po prostu miał dokumenty właśnie na siebie, więc się wszystko zgadzało i po prostu dostał wtedy tam godzinę chyba na wywiezienie swoich, swoich rzeźb generalnie i tak się część tych rzeźb uratowała. Niestety potem część z nich właśnie została zniszczona podczas Powstania Warszawskiego, aczkolwiek jedna rzeźba trafiła dosłownie na barykadę właśnie po prostu jako, jako element no, obronny w jakimś tam sensie. Aczkolwiek Alfons Karny to była niesamowicie ciekawa postać i taka właśnie, ja bym powiedziała, że chyba trochę tego ducha sportowego też musiał mieć, ponieważ na przykład właśnie pierwszego sierpnia wyszedł na dach tej kamienicy, gdzie mieszkał, bo on po prostu swoją pracownię miał na samym strychu, więc tylko otworzył okno. No i tam wyszedł i po prostu w ramach takiego odruchu patriotycznego właśnie tam powiesił flagę polską, biało-czerwoną. Oczywiście na ten budynek natychmiast posypały się, posypał się grad kul, pocisków i tak dalej. W związku z tym mieszkańcy właśnie cywilni się przestraszyli i poprosili go, żeby jednak on tą flagę może zdjął, prawda, bo to jest bardzo niebezpieczne. Okazało się, że łatwiej było ją tam umieścić niż potem zdjąć, ponieważ to już to, to okno było obserwowane, więc tak naprawdę trzeba było rzeczywiście się wykazać i zręcznością. No też bym powiedziała, że może duchem sportowym gdzieś tam znowu, bo ta flaga tak naprawdę została e, zdjęta w taki sposób, że po prostu rzucano tak jak lasem, prawda, i w taki sposób ją ściągnięto generalnie. Alfons Karny to w ogóle była niesamowicie ciekawa postać, właśnie on słynął ze wspaniałego poczucia humoru i na przykład tutaj między innymi jego przyjaciel brał ślub generalnie, natomiast Alfons Karny był bardzo przeciwny temu związkowi, bo ten jego przyjaciel, który miał około czterdziestu lat, postanowił się związać z kobietą młodszą od siebie o dwadzieścia lat, co już się Karnemu nie podobało. A poza tym uważał, że to w ogóle bez sensu podczas powstania tu się wiązać, nie wiadomo co się stanie. Więc, ale był świadkiem tego właśnie swojego przyjaciela, więc jak ksiądz zapytał, czy on zna tą panią, to Alfons Karny stwierdził, że nie, że on w ogóle widzi ją po prostu po raz pierwszy, ta kobieta nie mogła mu tego potem wybaczyć do końca życia, że w ogóle jak on mógł.
No ale to właśnie wszyscy o tym mówią, że, że, że on po prostu nie cierpiał, kiedy robi się zbyt poważnie, także w ogóle taka fajna, fajna, ciekawa postać. Natomiast no właśnie potem jeszcze doszło oczywiście do tego, że podczas powstania ta jego pracownia została drugi raz zbombardowana i większość rzeźb przepadła, aczkolwiek kilka tam udało się, udało się uratować, ponieważ on po zakończeniu powstania jeszcze właśnie z panem profesorem Lorencem też właśnie między innymi pojawił się w Warszawie, żeby właśnie trochę tych dzieł sztuki odzyskać.
To już ostatnia pokrótce z tej, z tej pierwszej książki Zwyczajni czterdzieści cztery, postać również związana z naszym muzeum, a w zasadzie z jednym z naszych kolegów, współpracowników tutaj z, z muzeum, czyli <laughs> słynny Kordian Tarasiewicz.
Mhm. Tak, to też jest w ogóle niesamowita postać. Ja bym powiedziała, że no bo, znaczy kiedyś byśmy pewnie powiedzieli przedsiębiorca, teraz byśmy powiedzieli biznesmen generalnie. Wspaniała postać, związana oczywiście z polskim tenisem, z upamiętnianiem polskiego tenisa także. Um, On, znaczy z, ja jego historię poznałam dawno, dawno temu, wtedy kiedy jeszcze właśnie pisałam książkę Igrzyska Życia i Śmierci. Natomiast właśnie jego postać mnie o tyle zainteresowała, że to był taki człowiek, który troszeczkę musiał wybrać pomiędzy sportem a no, karierą, tak, biznesem, karierą zawodową, no i stwierdził, że chyba jednak wybierze karierę zawodową.
Biznes.
Natomiast tutaj jest też ciekawy kolejny taki aspekt sportowy, bo dokładnie na korcie poznał swoją żonę i to też pewnie było, było ciekawe, natomiast ma niesamowicie interesującą historię taką okupacyjną, właśnie to, jak on po prostu prowadził firmę, jak, jak udało mu się na tym rynku zaistnieć, jak udało mu się w jakimś sensie wygrać z różnymi e, takimi zakazami niemieckimi. Natomiast no, potem podczas Powstania Warszawskiego oczywiście tą firmę również prowadził. Tutaj do magazynu, który był przy ulicy Grzybowskiej, ciągle zgłaszali się właśnie powstańcy, no bo wiadomo, że tam było, była żywność, no jeśli chodzi o, o tą żywność, to nie było jej zbyt dużo w powstańczej Warszawie, więc tak naprawdę to tutaj bardzo, bardzo pomagał, ale też są przeciekawe jego opowieści a propos tego, jak, jaka panowała z kolei biurokracja, tak, i jak po prostu dwie różne komórki chciały przejąć tą całą żywność, z drugiej strony nikt nie chciał zapewnić pomocy w transporcie na przykład, tak, więc to jest cała taka epopeja, ale ja, ja tak sobie myślę, że jak zaraz są igrzyska, to nie można nic nie powiedzieć o Jadwidze Weissównej, która po prostu też jest bohaterką mojej książki, jest dwukrotną olimpijką, dwukrotną medalistką, no i wspaniałą kobietą, która no też przeszła przez Powstanie Warszawskie jako ludność cywilna.
Koniecznie. E, ale tak, szanowni państwo, zachęcamy do przeczytania tej książki, żeby tutaj, e, żeby tutaj wszystkiego, wszystkiego nie opowiedzieć, bo, bo jak państwo widzicie, e, historia naszego kraju i historia sportu, e, historia biznesu przeplata się bardzo mocno, więc, e, więc warto też odwiedzić Muzeum Sportu, żeby poznać Historię, historię Polski, jak ona wyglądała.
Żeby nie było. <laughs>
I kolejna książka, Przetrwać czterdziesty czwarty, tutaj zbiór autorów i opisujesz tutaj historię
Tak, zbiór. Wojtka Mencla. Przecudowna postać, sportowiec oczywiście, piłkarz, taki bardzo zaangażowany. Zresztą jeden z piłkarzy Błysku, Błysk, czyli pierwszy zwycięzca konspiracyjnych Mistrzostw Warszawy w piłce nożnej w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Przy okazji wspaniały, wspaniały młody człowiek, poeta, erudyta, zakochany w książkach, bardzo mocno zaangażowany w konspirację. Ja tak nawet nie wiem, czy przypadkiem to jego zaangażowanie z konspiracją nie było związane ze sportem właśnie, bo tak naprawdę większość piłkarzy grających w Błysku to po prostu byli żo- żołnierze tej armii podziemnej, a potem również powstańcy. Natomiast on też należał do, takiej organi- do takiego tytułu Sztuka i Naród, gdzie między innymi był chociażby Tadeusz Gajcy. Natomiast to też jest bardzo ciekawe, bo mówiło się o tym, że nad tym tytułem e, ciąży klątwa, że tak naprawdę każdy, kto zostanie redaktorem naczelnym tego tytułu, to po prostu ginie. Rzeczywiście między innymi Gajcy na przykład był i również zginął podczas Powstania Warszawskiego. Wojtek był ostatnim redaktorem i oczywiście no niestety też zginął. Natomiast to był właśnie taki a chłopak, o którym można byłoby powiedzieć taki typowy sportowiec, który się niczego nie boi, odważny, idący do przodu, realizujący swoje cele. Właśnie też się trochę śmiał z tej, z tej klątwy, no i po prostu stwierdził, że nie wyobraża sobie, że on mógłby zginąć, on ma tyle planów, e, przygotowywał się do tego jutra powojennego, natomiast no, okazało się, że po prostu niestety akurat właśnie pod koniec września, wtedy kiedy pomagał swoim kolegom przynieść wodę do kuchni polowej, gdzie, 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 gdzie po prostu walczył, to przechodzili przez barykadę, tam akurat w tej barykadzie był tylko taki jeden przelot. No i Wojtek szedł jako trzeci i po prostu snajper niemiecki już się na tyle wstrzelał, że, że, że został zabity, znaczy został śmiertelnie ranny, a zginął, a, a umarł na rękach swojej, swojej narzeczonej właśnie sanitariuszki, pielęgniarki jednego z powstańczych szpitali, ale wspaniała postać, cudowne wiersze. No, zachęcam do poznania. No i wspaniały piłkarz oczywiście.
Szanowni Państwo, my też zachęcamy. Tematyka no bardzo trudna. Tutaj nasza ekspertka się podejmuje tego tematu już po raz kolejny, tak? Czyli połączenia sportu z Powstaniem Warszawskim, z, ale też z kulturą, ze sztuką, tak?
Mhm.
No bo to jest taka duża, duża mieszanka.
Tak, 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 tak.
Warto poznać na pewno czy losy wszystkich tych ludzi, bo, bo, bo są to ludzie nietuzinkowi, bardzo, bardzo ciekawi, którzy mogą być wzorem do naśladowania również w czasach dzisiejszych. Gdzie książki można kupić?
No w zasadzie wszędzie, chociażby w Empiku. Nie wiem, być może u Państwa też będzie można kupić jako książki, które, które będą sportowe. To zobaczymy, ale tak przede wszystkim no to myślę, że w każdej księgarni większej już powinny być. Na pewno Empik, na pewno Świat Książki, na pewno większość księgarni internetowej, na pewno Wielka Litera, która jest wydawcą.
Zachęcamy do zakupu, no i trzymamy kciuki za dalsze odkrywanie historii sportu i historii naszego kraju.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Był to kolejny odcinek z cyklu Salon Książki Sportowej. Naszym gościem była Agnieszka Cubała.
Dziękuję.
Wyobraź sobie sport, w którym by zwyciężyć nie potrzeba zaciśniętych pięści. Wystarczą trzymane mocno kciuki, a nokautujące są jedynie wysokie kwoty. W tej dyscyplinie runda nie ma końca, a narożnik jest tam, gdzie ci najwygodniej. Bo tu boksować możesz się tylko z myślami, na co przeznaczysz wygraną. Powiesz, że taki sport nie istnieje? My odpowiemy, że znasz go doskonale.
Czy już wiesz, jaki jest ulubiony sport Polaków?